Jest ludzi w kolejce. Jesteśmy. Czekamy. A patrz. Gad mnie śledzi.
Tu potrzeba miejsca na tym parkingu tu po boku. Wyczyśćcie się.
<laughs> Co? Co ciekawego powiesz do widowni?
Cześć. Coś ciekawego mówię.
No przyznaj się.
Dlaczego? Że zaraz się przebiorę? Oczywiście, że to ja.
Tak. W ogóle jest ciekawa sytuacja. Moja płatność nie przeszła i jestem in blanco, jeśli chodzi o odebrany badge. I mam już pomysł na tego badge'a, jak go zrobię. Mimo że płatność normalnie u mnie przeszła, także ciekawy początek. Zawsze jak jestem na jakimś walku, to muszą się dziać jakieś problemy związane z badge'em albo w ogóle ze wszystkim. Kiełba z Biedry? Kiełba z Biedry.
No fucking way, że to coś ma dobrą jakość obrazu.
Wow.
To ma dobrą jakość obrazu.
4K.
To jest... Boże. To jest wielkości stetoskopu.
Dziadzia, a co powiesz?
Ja? Ja szukam całej ekipy, ale gdzieś się rozpadli, nie? Teraz na mnie się będzie patrzeć? Nie.
Nie, teraz zgubiło. Jakie szajstwo.
Teraz zgubiło.
Osmo, polecam. Teraz jak chcesz coś nagrać na szybko, to ciebie śledzi, nie? A jak chcę kogoś pokazać, to śledzi mnie. I teraz jest taki problem.
Czyli na złość.
Jestem ciekaw, jak mikrofon wyłapuje to, bo ile? Która jest godzina? Myśmy się za wcześnie, jest dopiero wpół.
Mamy za 15 11.
No to jeszcze godzina czasu, nie?
Czekaj, bo...
A tracking się włączył? No.
No, tylko że trakuję ci od góry. Muszę patrzeć na ekran, jak trakuję dojebanie.
A to naciśnij na ekran, może się włączy tracking wtedy.
Właśnie, panie Altro?
Powinien wyrównać.
Tak?
I teraz przejdźmy sobie gdzieś tu z boku może. Jakby jest czas oczekiwania. Musicie oczekiwać dalej. Nie masz wyjścia. To oczywiście dla was to będzie parę minut, a dla nas godzina czasu czekania.
Nie. Co byś chciał ode mnie? Co mam ci powiedzieć?
Jo.
Chyba za blisko.
Robimy aktualizację wydarzeń. Aktualizacja wydarzeń. Została niecała godzina, 40 minut do rozpoczęcia walka. Coś koło tego, tak? Tak.
Tak.
I za niedługo się wybieramy, idziemy w plener sobie na Wrocław. Mam nadzieję, że będzie git. Jest bardzo miła, wesoła atmosfera, więc jak najbardziej jestem na tak. Aktualizacja, coraz więcej uczestników. Mamy jakieś ile? Sprawdź na zegarku.
Mamy za 10 12.
10 minut mamy do rozpoczęcia. Jak widzicie, dużo osób już się zgromadziło dookoła. Są zjadacze ramu. Dramat! Dramat! Dramat!
Delfin, co powiesz?
A bo my się tak ulica nocą idziemy.
Ciekawego.
Mamy bardzo piękną pogodę dzisiaj.
Bardzo fajną pogodę mamy.
Jaką mamy obstawę teraz, nie? Całą drogę zajmujemy.
A jak?
Całą drogę zajmujemy, dlatego jest potrzebna nam obstawa. Fajnie jak on wygląda jak taka kuchnia. Kasami.
A, faktycznie.
Katie'ego widziałem. Sia.
Ale ci wiesz, co ci powiem?
Ciąg dalszy przygody. Idziemy sobie w ładnym parku wrocławskim. Wszyscy mają dobre humory. Jest spokojnie.
Pogoda dopisała, zajebiście.
Pogoda dopisała, jest słoneczko i jest chłodno jednocześnie, także polecam.
Człowieku. Tylko najgorsze, że ja byłem po trzech energolach jeszcze.
Siema, będzie przerwa teraz ogólnie. Będziemy się ustawiać. Przeleciałeś sobie tam ładnie dookoła. Cześć, Awirka!
Witam. No, napisałam, wysłałam zdjęcie. Ale ja to... Aha, jest to mi, faktycznie.
Jakie wrażenia z Wolka?
Super. To mój pierwszy łok. Mam go. To on twoją personę oceniał.
Obróć się.
Wow.
Kogo te kuleczki?
Nie wiem.
A to nie są!
Będę je kolekcjonować, jak nie ma.
Ja chyba kojarzę.
Nie znasz nikogo?
A jak to nie są twoje? A, bardzo dziękuję.
Dzięki.
Jest czyste. O, jest.
Idziemy gdzieś tam? Dalej?
Albo tam bardziej w stronę miejsca, jak wolisz.
Musimy, bo się wtedy na niego fokusuje.
Ktoś się nudził i chciał wziąć w krótkiej grze terenowej udział, może odebrać podpowiedzi tam pod małym pomnikiem za mną.
Mamy przerwę, jeszcze jakieś 15 minut, więc sobie po prostu odpoczywamy. Jak widzicie, jest ogrom ludzi tutaj. Jest ogrom ludzi. Różnej maści, od dinomasek po fursuity, same fullheady i inne takie. Same ogony, same łapy, takie inne pierdoły.
Tak było.
I pewnie zasłaniam mikrofon, bo jakby inaczej.
Tak było. A jakby inaczej.
No i sobie czekamy, trzeba dogrywać minuty, bo żeby był dla was content normalnie. Dogrywamy teraz minuty, pitu pitu. Pamiętajcie, że trzeba się nawadniać.
Ale zajebiste nawodnienie to jest. Perfekt.
Dokładnie.
Cukru, 50% cukru.
Jak najbardziej.
50% dobry Mountain Dew, ale woda. Wody nie mamy, tylko to nam na razie mamy, bo nie chce nam się helpera szukać.
No, nie widać tu helperów, gdzie są. A jest takie zamieszanie.
Jest dużo osób, naprawdę. Pomijam fakt, że jeszcze, jak to mogę nazwać, cywile tu przychodzą, nie? Normiki, o. Bo jesteśmy w parku obecnie. A na...
A słyszałeś o tym remasterze z Gothica?
Tak, no będę go...
Ja będę...
Czekam na premierę, nie?
Trzeba ograć, trzeba ograć.
Aktualizacja.
Aktualizacja wydarzeń, skończyła się przerwa. I teraz i lecimy dalej. Patrz ile ludzi, patrz ile mrówków tutaj jest.
Daj mi spokój, ja nie mam olejku, jestem wkurwiony.
Ile mrówków. Całe mrowisko.
Co powiesz ciekawego?
Mogę opowiedzieć historię o drzewie, które urosło z nasionka i zostało drzewem.
No.
Koniec.
<laughs> A jak walk?
Fajnie. Jest chłodno, przyjemnie. Dużo nowych osób, których jeszcze nie znałem.
Będzie kopić.
Więc mega fajnie.
Zajebiście. Bób.
Fajna kamerka w ogóle, mała taka.
To zakładaj Fioda i szybko zrobimy wam zdjęcie, bo robimy mu Instagrama furasowego.
Będzie trzeba go spromować.
Ale tylko troszkę, jakby do uratowania.
Dziena? Ej, fajne wyszło. Dobra, fajne wyszło.
Tak to się robi.
Relacja, aktualizacja.
Jesteśmy po grupowym zdjęciu i za jakieś 5 minut ruszamy dalej. Chyba już na wyspę oficjalnie pewnie.
Idziemy chyba w drugą stronę teraz, zobaczymy.
No.
Nie ma znaczenia. Nie ma
Dużo ludu.
Dużo ludzi, dużo mrówków. Dużo mrówków.
Nie, on się pytał go, czy ma jednorazowe, a ja mówię, że ty masz wąsa.
Co powiesz ciekawego?
Co?
Co powiesz ciekawego?
Że mnie nogi już bolą. I generalnie mi gorąco. I napiłbym się zimnego piwa.
Zimnego piwa byś się napił?
Tak.
A jak?
No jak? No jak, normalnie.
Co powiesz ciekawego? Relacja, aktualizacja.
O tego to koniecznie.
Nie narzekam. Pasa daje radę.
Dobra, jeszcze jedna próba Dragon Balla, może ktoś ogarnie, o co chodzi. To muszę stanąć w jakimś dobrym miejscu.
Zrelacjonuj swojego pecha.
Mojego kolegi dzisiaj nie ma. Musiałem się zwolnić z roboty. No dobra, to akurat jest pozytyw. Ale nikt nie zna pozy z Dragon Balla. Czemu nikt nie chce ze mną zatańczyć? Ja tak ładnie się staram ustawić, a to nikt nie chce. Jeszcze jedna próba.
To już będzie koniec tej historii. Wszystko dobre, co się szybko kończy. Walk trwał krócej niż było zapowiedziane, bo miał być do 16. Jest godzina no 35. Co się śmiejesz? 35, kurwa. 14 i kończymy tą zabawę.